Dzisiaj 13 listopada 2020 roku, w piątek, zostałem wezwany do tego gmaszyska Sądu Okręgowego Warszawa-Praga. Gmach został wyremontowany, kosztował około 200 milionów złotych. I oto w tym gmachu prowadzone są moje sprawy i innych oczywiście, a ja otrzymałem wezwanie do usunięcia braków formalnych pisma procesowego. I oto to wezwanie. Z tego wezwania tak naprawdę nie wynika nic. Sąd Okręgowy w Warszawie, Praga w Warszawie, Pierwszy Wydział Cywilny w sprawie powództwa Lorenza Freimanna przeciwko Skarbowi Państwa, Sądowi Rejonowemu dla Warszawy Pragi Północ wzywa powoda do uzupełnienia braków formalnych skargi na orzeczenie referendarza z dnia 1 kwietnia 1 kwietnia 20 roku, czyli w czasach jeszcze Chrystusa, poprzez jej własnoręcznie podpisanie w terminie 7 dni pod rygorem odrzucenia skargi. Pismo odebrałem dzisiaj, 13 listopada, i stawiłem się do tego sądu o godzinie 13:25. Awantura z ochroniarzami, którzy nie chcieli mnie wpuścić do sądu. Dzięki temu, tej awanturze udał się pan ochroniarz Bandzior do kompetentnych osób i skierowano mnie do czytelni. W czytelni kolejka 0 osób. Czekałem kilkanaście minut, 25, 35, czyli 10 minut. I w czytelni dowiedziałem się, że muszę wypełnić formularz o wgląd do akt. Ja takiego wglądu i takiego formularza nie chciałem podpisać, bo nie wiedziałem, po co ja mam wezwanie do podpisania pisma, o którym nie mam zielonego pojęcia. W końcu się sprawa wyjaśniła, sporządziłem i wypełniłem ten formularz, podpisując i stwierdzając, że nie zapoznałem się z regulaminem czytelni akt. I po kolejnym oczekiwaniu o godzinie 13:47 zostałem zaproszony do podpisania. I wyszła dość kuriozalna, jak zwykle ze mną, sprawa, ponieważ trzeba było okazać dokument tożsamości. Dowodu osobistego nie posiadam, bo jestem apatrydą, co jest już powszechnie wiadomo i sędziom, prokuratorom oraz policjantom. Stwierdzam również, że prawo jazdy, które posiadam od roku 2000 2018 po mojej wielkiej, ciężkiej, niebezpiecznej dla życia i zdrowia walce odebranym na moje nazwisko Lorenz Freimann to prawo jazdy wyrokiem sędziów, notabene ściganych przeze mnie i znajdujących się na liście 273 niegodnych urzędu sędziego 12 lutego 2020 roku stwierdzono, że prawo jazdy, które posiadam, nie jestem jego właścicielem i nie jest ono dokumentem potwierdzającym tożsamość. Na szczęście, moje wielkie, był znajomy w czytelni, który słysząc wymianę zdań pomiędzy mną a pracownikiem czytelni, która była gotowa, bo prosiłem o wezwanie policji, podszedł i powiedział, że zna mnie i poświadcza jako obywatel tego państwa, posiadający dowód osobisty, że rzeczywiście ta osoba stawająca i okazująca wezwanie, które dzisiaj odebrałem, to pan Lorenz Freimann. Ja dziękuję bardzo temu panu i jestem bardzo wdzięczny, że jednak ludzie <laughs> mnie pamiętają. I to przykre, bo nie chciałbym być pamiętany na taką okoliczność i w takich sprawach, i w takim miejscu. Zostałem zmuszony do podpisania pisma, w którym był mój podpis, Lorenz Freimann. Podpisałem, stosuję taką formułkę, potwierdzam swój własny podpis, data dzisiejsza. Ale uderzyło mnie to, prosiłem o podanie numeru znaku tego pisma. Pani zaczęła się gubić, zaczęła przeglądać i okazało się, że jest kolejne pismo na okoliczność właśnie 1 kwietnia 1 kwietnia 20 roku, które też zawierało mój znak graficzny mego podpisu i potwierdziłem to pismo również stawiając datę dzisiejszą, 13 listopada. Sytuacja dla mnie jest niezrozumiała, ale to wynika z tego, jak powiedziała jedna z pań wychodzących z gmachu tego sądu, że tak oto w ten sposób dzięki małemu wiruskowi stworzono atmosferę, która sprzyja, że urzędy i władza jest niedostępna dla normalnych ludzi. Tak oto w ten sposób zostaliśmy całkowicie ubezwłasnowolnieni. Mam tą satysfakcję, że jako nieobywatel tego państwa bezprawia mogę patrzeć na to z boku. Polecam każdemu lekturę Sergiusza Piaseckiego, Zapiski oficera Armii Czerwonej. I jedno stwierdzenie, które tam padło, jakże dla mnie znamienne. Zakorkowali społeczeństwo w butelkę korkiem propaganda wirusowa.
Przykre to jest i smutne, ale podniosło mnie to na duchu, że ludzie mnie pamiętają, że znają, a dzisiejsze poświadczenie mej tożsamości wobec faktu, że nawet moje prawo jazdy nie jest dokumentem potwierdzającym moją tożsamość, daje mi jeszcze wiarę i siłę do dalszej walki z tym bezprawiem, jakie się w tej Polsce i nie tylko, bo to jest sprawa jest globalna, w jaki sposób narody wręcz zostały zniewolone. To jest gorzej niż w czasach epoki niewolnictwa czy średniowiecza. Współczuję Polakom, bo mam tą satysfakcję, że nie jestem obywatelem tego państwa, za które musiałbym się wstydzić. Wstydu nie mam, ponieważ nie jestem jego obywatelem, a jako apatryda, będąc tutaj na terenie tego państwa, jego terytorium, muszę przestrzegać, jak to pięknie lejtnant Zubow Armii Czerwonej oficer powiedział, musimy przestrzegać władzę innych, by również szanować władzę swoją własną.